Moi drodzy widzowie, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy zajmować się wymianą zawieszenia, komplet, kompletnie zawieszenia z przodu oraz sprężyn z tyłu w takim samochodzie Passat B pięć po lifcie. Częściowo filmiki z naprawy zawieszeń w tym samochodzie są na kanale, natomiast nigdy nie było robione kompleksowo, więc tutaj pokażę, opowiem co i jak. Jak widzicie, jedna strona jest rozebrana, część rzeczy już tu leży. Oto nasz zestaw. Teraz muszę tu posprzątać i będziemy rozkładać nowy zestaw, dobierać śruby. Śruby tutaj są nowe w komplecie, ale są różne i trzeba je dopasować do poszczególnych miejsc swoich. Sworznie, wszystko jest, wahacze w komplecie, także pięknie, ładnie będzie. Sprężynki też są, także czeka nas wymiana sprężyny z tyłu, z przodu, wymiana wszystkich tych wahaczy z zawieszenia. Także lecimy z tematem. Passerati. Zabieramy się za robotę, w zasadzie już się zabrałem. No, generalnie tak, skoro będziemy wymienić całe zawieszenie, to wymontujemy, bo tutaj też sprężyny musimy wymienić. Wszystko w komplecie. Tak jak pokazywałem już, zestawik sprężyn jest, jest zawieszenie całe. Więc w zasadzie będziemy działać pod spodem cały czas. Jedyne co u góry trzeba, to odkręcić mocowania amortyzatorów. Trzy sztuki. Raz, dwa, trzy. One są namocowane na takie śruby z podkładkami. Jedna mi wychodziło słabo, bo jest tutaj gwincik podgięty. Więc jedna śrubka jest do wymiany. A jest to, proszę Was, na nasadkę szesnaście. Także odkręcamy. No i w zasadzie maskę zamykamy. Auto może wędrować do góry. Dalej już będziemy działać pod spodem. Mamy zdjęte koło już, auto w górze. Tutaj, tak jak mówiłem, mamy już odkręcone u góry, nam nic nie będzie przeszkadzać. Teraz musimy te wszystkie gwinty, które będziemy odkręcać, tu, tu, tu na dole, Tu, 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 tu. Generalnie wszystko, co będziemy odkręcać, trzeba teraz zlać i trzeba szczotką obczyścić wszystko. Stabilizatorów tu łączników nie ma, nie istnieje, także autem się przejechałem, stuka, więc super, że można od, za jednym zamachem zrobić wszystko i później do tego nie wracać przez kilka lat. Czyścimy to wszystko i będziemy powoli próbować coś odkręcać. Generalnie to musimy odkręcić, żeby wyjąć tą, żeby wyjąć amortyzator, to musimy odkręcić tu, na dole i wtedy będziemy mogli już te łączniki zmienić na stole. Oczywiście wszystko później będziemy dokręcać już oczywiście na samochodzie. Generalnie po części niektóre rzeczy na moim kanale już znajdziecie, jak wymienić. Na przykład niedawno ten wymieniałem. Można zobaczyć. Jakiś czas temu wymieniałem ten, też jest filmik. Tych górnych nie wymieniałem, więc będzie w tym. Lecimy z koksem, czyścimy i próbujemy odkręcić. No i dobra, moi drodzy, już troszkę rozebrane. Nie powiem, w miarę dobrze poszło. Najtrudniej było jak zawsze z tą śrubą. Trochę trzeba było powalczyć, postukać, pogrzać i się odkręciło. Odkręciłem łącznik, też jest w zestawie do wymiany. Odkręciłem też końcówkę drążka kierowniczego, jest też w zestawie do wymiany. No i co? Wszystko się nam opuściło. Możemy wyjąć ten nasz amortyzator i zostaną nam tylko te dolne wahacze jeszcze do wymiany. Ale z tym poczekamy, bo jeśli zacznę wymienić dolne wahacze, to koło będzie wisiało na półosi, a ja nie chciałbym tego, bo mogłoby być tak, że tam wyskoczy, czy gdzieś coś się, albo manżeta gdzieś puści, albo coś, więc nie chciałbym tego robić. Więc zrobimy teraz tą górę, później ją zamocujemy, złapiemy, albo jednak, albo inaczej. Jeszcze zaraz wyciągnę ten i zostawię na tym wahaczu, żeby wisiało, bo on tutaj może się zaprzeć. Nic mu się nie stanie. Tutaj przewodów nam starczy, one są nienaciągnięte. Więc tak zostawimy to, ale najpierw wyciągamy to. Amortyzator ze sprężyną, z podstawą wymontowałem. Tutaj mamy taką śrubą, śrubę pozycjonującą naszą podstawę. I nasza podstawa jest, żeby na przykład nie spadła nam, jest zamocowana takim pierścieniem, no po prostu wciskane na to to. Trzeba go wyjąć.
Więc trzeba go wyjąć. Wtedy ładnie nam to wszystko zejdzie. E, tutaj mamy otwory. To są otwory, żeby naprawiać na przykład. To są otwory dodatkowo zrobione. One służą do tego, żeby na przykład jeśli chcecie wymienić samą sprężynę czy sam amortyzator, to nie trzeba to wszystkiego rozbierać. Wystarczy od góry otworzyć te zaślepki. I tutaj z drugiej strony mamy właśnie naprzeciwko tych zaślepek tutaj dwie śrubki. Odkręcamy i nasz amortyzator można wyjąć bez tej opory. To ułatwia sprawę, bo nie trzeba tu rozpinać żadnego zawieszenia. Dobra, to mamy zrobione. Lecimy z tematem dalej. Zdejmiemy teraz to. A żeby to zrobić, muszę osłonę ściągnąć. Zdjąłem osłonę i co ja tu zobaczyłem? Masakra. <laughs> Dawno już takiego uświadomionego nie widziałem. Tu gdzieś z przodu jest problem. Tu jest problem. Gdzieś tam u góry chyba też jest problem. O tam. Tutaj z przodu, zobaczcie, jaka jest poduszeczka nasza przednia. A tutaj coś ktoś już spróbował ją reanimować. Spróbujemy zobaczyć, co to może być. O. Co to może być? Rura cięta podłożona. Hmm. Zamiast wymienić. To kosztuje grosze. Raz, dwa, trzy, odkręcamy. Wywijamy. Zakładamy nową. Jest sprawa zakończona. No, a z tej strony. No, koreczek oczywiście. No i tu z turbiny z góry gdzieś leci po prostu rozrusznik. Jest cały. Tu jest mokry. Belka. Jaki nalot. A tutaj dalej leci nam na skrzynię. Saigon. Tutaj intercooler, co z nim jest? Tutaj puszcza. Na tym złączu jest zawalony.
Tradedży. No nic. Klienta poinformujemy. Klienta poinformujemy. No nic, poinformujemy klienta i zobaczymy, co z tym dalej będziemy robić. Dobra, zawieszenie. Tu odkręcone, odkręcam tu i będziemy próbować wyjąć tą. Miejmy nadzieję, że nam nigdzie nie poleci. Ale chyba wezmę, podwiążę to tam do góry. Po prostu, żeby nic się nie stało półosi i nic się nie stało przewodom. Mamy wyjętą. Tutaj se wisi. Przewody luźne, wszystko luźne. Tutaj nie ma problemu. Wszystko jest ok. Tamto na razie zostawiamy. To nasz dolny wyszedł naszą tulejką. Także tulejkę trzeba odzyskać. A żeby to zrobić, muszę się dobrać do naszego imadełka. Wyciągamy i zaraz chyba tutaj zrobię na stole porządek. Będę powoli wykładał zestaw. Muszę śruby pogrupować. No, tutaj mam wszystkie na przymiarkę. Tutaj mam je wrzucone jakoś tutaj luźno, więc zobaczymy. Niektóre są tu podpisane niby numerkami, zgodnie ze specyfikacją. Proszę bardzo. Także będziemy działać. Oba zawieszenia są rozmontowane. Najpierw zająłem się amortyzatorami, w zasadzie wymianą sprężyn. Miała być tylko wymiana sprężyn, ale niestety, niestety, ale amortyzatory nie nadawał się do dalszego użytku, gdzie go wsadziłem. Do pudełka, no sami widzicie. Także wpadają nowe, wpadają nowe łożyska, odboje, zostają tylko te gumy z dołu. Są w dobrym stanie i nie ma co. Więc teraz przemontowujemy nasze sprężynki. Stare są też fajne, jeszcze nie popękane, więc wracają do klienta. Nasze odboje. Tutaj była sytuacja, że jeden amortyzator był robiony wcześniej, drugi nie, no ale to mniejszy z tym. Także lecimy, amortyzatory wymieniamy, zaraz będziemy się zabierać za resztę zawieszenia. Rozpakujemy to wszystko. Już niestety okazało się, że te wahacze z tego zestawu nie pasują, mają inny trzpień, więc trzeba było dokupić nowe.
Pasujące. Mam nadzieję, że reszta będzie pasować. Nie powinna się różnić. No, także lecimy z tematem powolutku dalej. Taką mamy teraz sytuację. Jak sami widzicie, zmieniłem końcówkę. Tutaj zaznaczyłem, wymierzyłem. Zaraz Wam pokażę, jak to robiłem, bo ta końcówka w zestawie jest ciut krótsza, więc pokażę Wam zaraz, jak trzeba zrobić, żeby mniej więcej wyszło tak samo, żeby klient mógł spokojnie dojechać na zbieżność i tak dalej. Wymieniłem już ten wahacz i wymieniłem ten wahacz. Za bardzo się tutaj nie zatrzymywałem, bo o tym niedawno był film, więc można dokładnie obejrzeć co i jak. O tym też kiedyś robiłem, bo dawno w starych można znaleźć. Generalnie jednym problemem, który tutaj możecie się napotkać, to wyjęcie tej śruby. Z tamtej strony jest trochę łatwiej. Natomiast tutaj mamy przewody. No i żeby wyjąć, niestety, ale trzeba odkręcić sanki z tyłu. To jest osiemnastka, tam dwie czternastki. I wtedy podkładamy, naciskamy tutaj i ona wyjdzie nam bez problemu. Tutaj już trochę posortowałem, co i jak. To jest nasz wahacz, na tym też jest tuleja. No i tutaj mi wyszło z tuleją, więc trzeba było trochę powalczyć. Tutaj mamy tylny. No tutaj widać, że on się rozwalił. Także tutaj definitywnie do wymiany. Można użyć taki ściągacz, można użyć po prostu, jeśli wymieniacie, jeśli to nie wraca na swoje miejsce, to bez problemu można tłuc. Ważne, żeby zwrotnicy nie uszkodzić, tak robić to. No i tutaj mamy gotowe, to można zapakować, odłożyć, żeby nam nie przeszkadzało. Będziemy się zabierać za górną część naszego amortyzatora. Zaraz to wymienimy. Generalnie tutaj podparłem, bo zdjąłem to nasze mocowanie z góry. Podparłem, żeby nam to nie wisiało na stojaku. No i co, możemy powoli zaraz wkładać sprężyny z powrotem razem z amortyzatorem, razem z naszym tym wahaczem. Natomiast co ja chciałem powiedzieć, ta śruba, ta śruba, one nadal są luźne. Tutaj spokojnie wahacz sobie chodzi, góra-dół. I tak zostawiamy. Będziemy to dokręcać na samym końcu, tak samo jak i te tutaj. Tutaj, jak włożymy, to możemy sobie dokręcać na spokojnie. To możemy od razu zaciskać, jak włożymy, tu dokręcać, tu dokręcać, nie ma problemu. Tak samo jak i tutaj sworznie już dokręciłem, one są praktycznie dokręcone, tylko jeszcze bez momentu.
Na razie wszystko dość solidnie, ale od ręki. No. No a tak jak mówiłem, ta jest luźna jeszcze i tamta jest luźna. Będziemy to dokręcać wtedy, kiedy podniesiemy do góry. Tutaj w jednych już przełożyłem. Zaraz przełożymy do drugiego, pokażę co i jak. Dobra, demontujemy to. Tutaj już my mamy jedną nieoryginalną, na tamtych było oryginalne. A tutaj mi się wydaje, że to już jest zamiennik. Tutaj na pewno, bo tutaj na tych krzywych zawsze jest gula. Tak jak tu mamy. Z taką gulą one są. No. A tutaj nie mamy. No i co? No ciężko je pomylić. One są wyprofilowane, więc to łatwo. Mamy nowe śruby, więc tak naprawdę wyjmujemy te, wyjmujemy te wahacze. Sprawdzamy, czy nie są za długie, czy inaczej krzywe. Jeśli wszystko jest w porządku, no to przykręcamy to, oddmuchujemy, czyścimy i możemy przykręcać do naszego amortyzatora. No i w zasadzie jak mamy złożone, to możemy powoli iść montować na swoje miejsce. Amortyzator jest na swoim miejscu. Tutaj jeszcze niedokręcone, u góry zdecydowanie niedokręcone. Końcówkę drążka kierowniczego przykręcona. Tutaj włożone, przykręcone. Przed tym pamiętajcie, żeby wyczyścić tu tą płaszczyznę, otwory, tu otwory, tu otwory. Wszystkie otwory, gdzie wkładacie, trzeba przeczyścić, żeby, żeby weszło nam ładnie. Dobra, montujemy powolutku dalej. No i zawieszenie maszyn mamy tutaj wszystko już złożone. Rurkę podpieramy, podnosimy na odpowiednią wysokość. A myślę, że średnie koło po środku gdzieś powinno być gdzieś na tym poziomie. Plus minus. Czyli o tyle musimy podnieść, to będzie wystarczające. I jak podniesiemy, to będziemy dokręcać poszczególne śruby. W zasadzie wszystkie będziemy dokręcać wtedy. No i zaraz Wam powiem, co i ile, gdzie trzeba dokręcić. I będziemy przechodzić na drugą stronę. Będziemy powolutku dociągać te nasze śrubki. Zacznijmy tutaj od spodu, to i tą, tą tamtą z góry, z tej strony. Dociągamy z mocą sto dwadzieścia pięć niutona. Tą nakrętkę tutaj Dokręcamy dziewięćdziesiąt niuta. Natomiast na to jeszcze musimy poczekać, jak wystawimy do góry. Na razie te, te, które nie będą nam wpływać na ustawienia i uszkodzenie geometrii, czyli naszych tulejek. Czyli to, co można ciągnąć, to te dwie w tym momencie, tą, tą, to wszystko można dociągnąć, tak jak mówiłem, tam sto dwadzieścia pięć z dołu. Natomiast tutaj tą dociągamy czterdzieści, tą dociągamy pięćdziesiąt. A tą od góry teraz nie pamiętam, zaraz zobaczę. Podniesione, tak jak plus minus powinno być. Możemy dokręcać górę. Tutaj to się dokręca siedem niuta. Tu zaznaczyłem, że to są dokręcone. Tamte dokręcamy pięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt stopni. A tutaj mamy osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt stopni. Tak samo jak i z tej strony. Tutaj mamy dziewięćdziesiąt. No to na koniec. Zawieszenie mamy skręcone. Został nam tylko stabilizator. I tu jest czterdzieści dziewięćdziesiąt stopni. I zostały nam te śruby od góry. To jest z tymi podkładkami. Takie. I one się przekręcają siedemdziesiąt pięć niuta. Bardzo ważne, jak podniesiecie tą podkładkę dobić, to wtedy wam już nie będzie odchodzić od góry, można będzie dokręcić, jak spuścimy auto na dół. No chyba że wam się nie chce, no to można od razu wejść, przyłapać i tyle. Dobra, ta strona jest skończona, przechodzimy na drugą stronę. Dobra, jeszcze miałem pokazać odnośnie końcówek drążka kierowniczego. No to tak samo widzicie, drążki się troszkę różnią. Tutaj się kończą inaczej, tutaj jest dłuższy gwint, tutaj jest krótszy. Generalnie interesuje nas ta odległość, ta odległość od sworznia do końca nakrętki, sworznia do końca nakrętki. Więc przekładamy tak, żeby było sworznie plus minus na tym samym poziomie i dokręcamy tak, żeby było wszystko dobrze. I wtedy możemy montować, wtedy plus minus e, będzie dobrze, bo jeśli byśmy zrobili w ten sposób, to zobaczcie, jaka różnica byłaby. Ustawiamy i dokręcamy. Druga strona też jest już złożona, także możemy, a więc możemy opuszczać i przykręcać od góry.
Jeszcze tylko zaznaczymy, co dokręciliśmy, żeby później nie było, że zostało zapomniane, niedokręcone i tak dalej. Dół już oznaczony, tutaj też dokręcone i tu dokręcone. Stabilizator tak też. Już widzę w komentarzach, że piszecie, że źle zamontowano stabilizator. To prawda. Na tamtej stronie źle zamontowałem, ale już zrobiłem, poprawiłem się. Teraz jest wszystko w porządku. Tak się zagadałem z wami. I tak się odstało. Dobra. Opuszczamy i przekręcamy u góry. No i mamy autko już na ziemi. Tak się teraz prezentuje. Na razie nie widać, żeby to było jakoś niżej, no ale na pewno się ułoży, będzie niżej. No i jeszcze tu podpory mam, ale są luźne. Więc na razie tak jak jest. Tak jest. Tutaj mamy już podokręcane wszystko, już założyłem nawet naszą osłonę. Więc wymiana zawieszenia jest zakończona. Te pamiętamy, zakręcamy siedemdziesiąt pięć niuta. Mam nadzieję, że komuś się przyda. Moi kochani widzowie, stanowisko jest puste. Passacik pojechał. Zawieszenie nie stuka, nie puka, ładnie pracuje. Także jeśli ktoś potrzebuje jakiejś pomocy, zapraszam do komentarzy. No a ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się do następnego. Cześć.